Hej, witam wszystkich. Dzisiaj zobaczycie, mamy nadzieję, że coś więcej od Kefira, bo on chce zemsty, on chce rewanżu za tą poprzednią mapę, którą widzieliście jakiś czas temu, czyli kolejny odcinek z Ultimate Chicken Horse, gdzie jest Kefir, Tiger i oczywiście ja. Witajcie.
Witaj.
Witaj.
Po ostatnim odcinku koń gentleman upadł.
Dokładnie.
I by się zemścić przy on super aksolotl, lecimy losową mapę SA.
Dokładnie. Tym razem mamy wskakiwanie na ściany, ale mamy włączone tarcie i kolizję.
Beka.
Nie, bez tarcia jest.
Bez tarcia?
Nie wiem, co ty robi.
Co to jest tarcie?
Bez tarcia włączone.
A, bez tarcia włączone. Dobra.
Słychać mnie, bo nie wiem.
Tak, słychać, słychać.
Słychać.
Dobra, dajmy tak, żeby się dało przejść.
Dobra. Co to jest?
<laughs>
No, ona lubiła sianko.
No, dokładnie.
Nienawidzę tego meme.
Ja nawet nie wiem, o co z nim chodzi.
Z Bronxów.
No.
O nie.
Ej, ej, ej.
Ten początek jest... O nie, faktycznie.
Zaczynający.
<laughs> Ty!
Co to jest?
Się ślizgam na każdym bloku.
XD.
Okej, rozumiem, o co chodzi, bez tarcia, po prostu.
O mój Boże. Nienawidzę tego trybu.
Fizyka nie działa. Fizyka nie działa, moi drodzy.
To jak w Trackmanii.
Aj, no nie wskakuj na mnie.
Nie, ja nie wiem, czy mi się to podoba.
O!
Nie lubię tego trybu.
Ja też, no jest okropny. Jakbyś po lodzie chodził cały czas.
No.
One. Wiu.
Wieczny lód. Nie, to słabe ustawienie. Ło, ile pierwszy daje teraz bez kitu.
No, pierwszy dobrze daje.
Ale też większej sile win daje chyba.
Win trochę też zwiększył, no.
No czemu? Bo to nie. No to...
Nie wiem, tak. No. Czemu siano?
<laughs> Czekaj, gdzie to dać?
Żeby się dało przejść.
Tu?
Tak!
Tak. Będzie możliwe.
To dam o tu nisko tak, o.
Nice, nice.
Donice, gdy widzę, donice. No, nie, no weź!
To kwiczę.
Jakie...
<laughs>
O mój Boże.
<clears throat> Ale on to porobił.
A.
No, weź!
Oh shit, to we mnie wleci!
<laughs> Wow, co?
A. A.
Ewustujemy się?
A. E! Your mom gay!
<laughs>
Proszę nie bez brzydkich wyrażeń tutaj.
No właśnie.
Czemu dyskryminujesz geje? Myślisz, że oni są brzydcy?
Czekaj, czekaj. A...
Nie, myślę, że twoja mama gej to nie jest najmilsze określenie.
No, co?
No dlaczego?
<laughs> No, nienawidzę.
Co w tym złego? No nie pchaj mnie!
Wiesz co? Why are you gay?
<laughs>
Why are you retarded?
A, róż dupala i wyskakuj.
Dawać. <laughs>
Karma!
Pa co?
No i? Nie wierzę, nie, tak niezasłużone.
Ha, ha,
Pa, już to wygrał prawie.
Powinno być więcej punktów.
O, pułapki włączone dalej. No bo żeś tak ustawił, no.
Bo nikt nic nie mówił.
Mówiłem ci cały czas. Kurka
Mój
No nie,
wodna.
leci.
co to ma być?
Walcie się z tymi samolotami.
<laughs>
Haha! Beka.
No nie, ja to chciałem. Myślałem, że tak poczekam. Dawaj, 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 dawaj. O.
Tak, to tak nie działa snajper.
Ajajaj, myślałem.
Interesting.
O kurka wodna.
Oh, no, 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 no.
O no, no, no.
That's bad.
<laughs>
Dobra, ja idę. Czekaj, czekaj, jeszcze nie? No, zejdź ze mnie, chamie.
No nie, weź, bo mi czat na pół ekranu mam.
<laughs> Kefir. No, nie, dobra, żartowałem.
No leć, leć!
No, ogar!
Oła!
Dobra, idę tutaj.
Ruszcie dupę.
Idź sobie sam. Będziesz mnie popychał.
Za chwilę.
Teraz! No, przegapiłeś moment, snajper.
Tak? A.
Teraz!
Teraz!
Myślałem, że spadnie.
Jest, zrobił to! Zrobił to!
No!
Myślałem, że on spadnie.
Jest i on!
Jest!
Jest, dał radę!
Dobra, ja na nexta
I teraz...
Przeszedł.
czekam.
Ty, Moonwalka wam zrobić?
Na nexta, na nexta, na nexta, nexta, nexta.
Pa.
<laughs> Moonwalka.
Pa, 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 czekaj jeszcze raz. Nie, nie. I... Spadnij, spadnie jeszcze, patrz.
No, beka.
<laughs> O! Ale Kefir teraz patrzę, że comeback niezły. <laughs>
No, odgrywa się powoli. On nas robi najpierw, że daje nam
On powoli.
Na psychę was robię.
pewność, że jest niby, że przegramy. No, no, no. A później ten. A później przegrywamy. Później nas porobi do zera. Zasnę od
O nie, te patrz! Patrz, jak będzie nas strzelało to wszystko.
O mój Boże!
O ta.
<laughs> Ciekawie!
<laughs>
No powiem panowie, że...
Podsadzkę robimy, podsadzkę.
Dobra, ludzka wieża, dawaj.
No, gocha.
Jestem podstawka.
Dawaj, dobra, jestem, dawaj.
Ale ja jestem podstawką, no.
Nie, ja tam nie idę, ja tam nie idę.
Czekaj, dawaj. <laughs> No.
Aaaa! Oj, nie, nie, nie.
No.
Dobra, żartowałem, idę tu.
Czekaj, a <laughs> ja tu już nie idę.
Proszę mi pójść.
Skacz!
Czekaj, czekaj, ja mam pomysła.
Wiem, ona w głowie ma.
<laughs> O nie.
No idź!
Idź, Kefir.
No i a ja idę, ale nie mogę. Bo mnie tak pysa.
Tak? Serio?
No, no widzisz moją animację chodzenia.
No musisz skoczyć, musisz skoczyć, musisz skoczyć.
Skoczyć.
Nie mogę.
Ale w lewo, w lewo.
Dobra, ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę.
No w lewo!
To żeby poddać się, to B.
Nie, żeby wygrać jest B.
<laughs>
Ojej! Prawie.
Nie, jak podejdziecie tam do końca, to już się nie oderwiecie stamtąd, bez kitu.
Ale...
Śmieszne.
No tam trzeba kolca dać, będzie i lód, i będzie śmiesznie.
<laughs> Ta.
Dajcie lód jeszcze, nie?
Lód jest wszędzie, lód jest włączony manualnie.
O, ja wiem co zrobię.
O! Ja tam wejdę na 100%.
<laughs> A ja nie chcę tam wejść.
Ja wiem, że ja tam wejdę. To jest lepiej niż wiadome.
No ejcie, dlaczego mi to robicie? <laughs> Co to za deska wsparcia tu Kefir chcesz dać? Ale ja mam pomysł, jak to zrobię.
Final Gambit. O nie, <laughs> Kefir, nie!
O!
Kefir!
A tu strzela jeszcze, pa!
Rip Kefir.
Tu mnie przygniecie! Zapomniałem, nie zauważyłem.
A?
Ja pierdzielę, no.
Unlucky.
No nie!
Tak, brawo, Tiger.
Za wysoko było tam trochę.
Nie wiem, ja nie pozdrawiam osoby, która
No.
Ale to się da przejść, to się da.
postawiła ten klej.
Ale dawać jeszcze więcej tych strzelających. Śmiesznie będzie.
Tak, tak. Więcej czarnych dziur, no. Wiecie, co będzie wpływać na gameplay?
Ta deska? No, stary.
O! Patrzcie teraz. Minecraftowiec. Co to ma być, halo?
No nie!
Ja się pytam, co to ma być.
O!
Dobra.
O!
Nie przejdziesz.
Rozpędzenie.
O, jednak to zrobi! On to zrobi!
Czekaj, czekaj.
Aha.
Jest! Tak, wow! Bang, damn! O, jest brawo, Kefir! Jest pułapka.
Co się śmiejesz z niego, bo co, bez gorszy?
Nie, bardzo dobrze z ten.
Podwójny lód, ciekawe jak to będzie działać.
Nie chcę wiedzieć.
Ja się bawię w Boba budowniczego. Ja tam nie. O mój Boże, nie.
O, nie!
O mój Boże, ja stąd nie wyjdę.
Mr.
No chyba was coś pogięło.
Pink Triangle Man. Przez ciebie.
Jest!
Umarłem.
Koniec gry, chciałbym powiedzieć.
Dobra, snajper wygrał, no.
Jak ja mam stąd
<laughs> A no?
wyjść?
<laughs> Faktycznie, teraz to przejść to jest...
Strachliwy królik. Dobra, ja to dam radę, patrzcie to, pa, pa, pa. Zaraz będzie.
No to rusz, rusz.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
To muszę iść bardziej tu.
Co kmini?
Dobra.
<clears throat>
I!
Patrz jak...
No nie!
No.
Prawie! Kurka belka!
Kulka belka.
A niech to naklejka, no.
No i... Koniec, tak?
Halo? O, tak, tak, słychać, słychać.
Halo, halo. Słychać? Myślałem, że mnie wywaliło.
Szybko kończ, bo mój internet postanowił nie współpracować.
A, dobra. Dobra, dobra. Kończę. Dziękuję wam za oglądanie, jeżeli wam się spodobał odcinek, czyli moja wygrana kolejna, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. Obczajcie moje poprzednie i następne materiały, wszystkie social media w opisie, zajrzyjcie na kanał Tigera. Trzymajcie się bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć. Pa pa!
Ja powiem tyle, że pykło i cześć.
Lagi mam.
<laughs> Pa pa!